Czy oglądają mnie maturzyści zdający maturę w starej formule? Bo jestem bardzo ciekawa, czy też zadania ze starej formuły dodawać, czy są tutaj osoby chętne takie, żeby te zadania zobaczyć. Mamy tak, komputer początkowo kosztował dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, po trzech miesiącach jego cenę obniżono o dwadzieścia procent. Po kolejnym miesiącu nową cenę obniżono o kolejnych dwadzieścia procent. Cena komputera po tych dwóch obniżkach jest równa. Słuchajcie, obniżono o dwadzieścia procent, dotychczas płaciliśmy sto procent, więc teraz zapłacimy osiemdziesiąt procent ceny, tak? Bo jak obniżamy o dwadzieścia procent, no to ze stu procent odejmujemy dwadzieścia procent, czyli zapłacimy osiemdziesiąt procent. Mamy dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt procent, ale zobaczcie, po kolejnym miesiącu nową cenę, to byłaby nasza nowa cena, znowu obniżono o kolejnych dwadzieścia procent, czyli to byłoby nasze nowe sto procent. Jak od stu procent odejmiemy dwadzieścia procent, to znowu zapłacimy osiemdziesiąt procent tej nowej ceny. Czyli mamy dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, a osiemdziesiąt procent to jest osiemdziesiąt setnych, prawda? Tak samo osiemdziesiąt procent to jest osiemdziesiąt setnych. I teraz kalkulator i mnożymy. dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt razy zero przecinek osiem razy zero przecinek osiem, bo tutaj te zera się skrócą i to jest równe zero przecinek osiem. Słuchajcie, właśnie telefon piknął, czyli ktoś kupił mój, kole-, mój kurs. Kolejna osoba kupiła kurs. Pamiętajcie, mam kursy zarówno do starej matury, jak i do nowej matury, to znaczy do starej formuły, jak i do nowej formuły, także jeszcze zdążycie się z tym kursem do maturki przygotować. I ile mamy? Jaki mamy wynik? tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem złotych. Odpowiedź B i już macie punkty na maturze. Wskakujcie u mnie na profilu na mój pełny kurs, trwa teraz promocja. I tak jak mówię, są kursy do starej formuły i do nowej formuły. Jeszcze zdążycie się przygotować.